Siemano ekipo, witam was serdecznie, Tigerów ciąg dalszy, Tigerów gołych ciąg dalszy. Tym razem się wyrobiłem naprawdę szybko. No bo były to dostępne Tigery w Żabce. W sumie tamte też były dostępne w Żabce, ale strasznie ta premiera była popierdzielona. Dzisiaj mamy dwa smaki, wisienka i jagoda. I jak widzicie po tym, jak jestem ubrany, zaczniemy od wiśni. Jagoda też jest interesująca, ale ostatnio mieliśmy jagodę. Wiśni nie było tak ostatnio, w sumie Ultra Black w sumie. Dzisiaj testujemy wiśnie, cisza, witam. Przede mną jeszcze kurde inne Tigery i jeszcze inne Tigery, chłopie. Tych Tigerów ostatnio się tak namnożyło, że ja nie wyrabiam. Ja po prostu... Co ja przetestuję za Tigera, nagle pojawia się kolejny. I jak ja tego przetestuję, bo przedtem testowałem jako poprzednika, pojawiają się kolejne dwa. Kurde, ludzie, to jest już troszeczkę nie halo. Ale no nie będę narzekał, dopóki się okaże, że wiecie, tutaj mamy totalnego bangera. W sumie bardzo dobrze, niech Tiger wymyśla kolejne nowe smaki, dlatego że kurde, ja wtedy mam content. I tutaj mamy kolejnego Tigera, jak mówiłem, z serii Naked. Tym razem to nie jest reskin, recykling jakiegoś smaku, tym razem to jest smak wiśniowy, stricte wiśniowy. Zero sugar added, normalny napój energetyczny. Mamy sto sześćdziesiąt miligramów kofeiny. No i co? dwadzieścia przecinek jeden procent soku y, owocowego. Wracamy, kurde, po Big Shockach do dwudziestu procent. Jakby ktoś nie wiedział, zapraszam oczywiście do odcinków. Y, Big Shocki, bardzo fajny czeski brand. No i mamy teraz wiśnię, y, woda, sok jabłkowy z zagęszczonego soku jabłkowego, dwadzieścia procent, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy i cytryniany sodu, dwutlenek węgla, sok wiśniowy z zagęszczonego soku. To, co mówiłem, że mamy tutaj dwadzieścia i jedna dziesiątą procent soku owocowego. Kofeina, inotyzol, koncentrat barwiący z czarnej marchwi, stabilizatory, guma arabska oraz estry glicerolu i żywicy roślinnej, aromaty, wzmacniacz smaku erytrytol, substancje słodzące, sukraloza, acesulfam, witaminy, niacyna, B sześć, B dwanaście, kwas pantotenowy. Jak zwykle na inotyzol... Jak zwykle na inozytol powiedziałem inotyzol! Kurde, nawet tutaj się pomyliłem. Ja chcę mieć, kurde, z głowy ten skład i wartości odżywcze, żeby też was nie męczyć. E, ostatnio, kurde, miałem parę odcinków po dwadzieścia minut. Myślę, że tam po montażu wyjdzie tam z piętnaście, czy nawet może skrócę do dwunastu, ale dwadzieścia minut rozgadywania się przy okazji jakiegoś napoju energetycznego, no nie.
Już wystarczy, że kurde jedenaście minut. To już jest chyba przesada. No nawet nie chyba. pięćdziesiąt kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, dziesięć gramów węglowodanów i tyle samo cukrów. Żadnego białka, sześćdziesiąt setnych grama soli, z witamin mamy trzydzieści pięć miligramów niacyny, trzy i pół miligrama witaminy B sześć, dwa i pół mikrograma witaminy B dwanaście, dziewięć i dziewięć dziesiątych kwasu pantotenowego. Tutaj formułka jest tylko jedna. Możemy to otworzyć i sprawdzić. Możemy sprawdzić, czy ta wiśnia będzie w jakimkolwiek stopniu odstawać od Ultra Blacka, ostatnio przeze mnie naprawdę chwalonego. Ostatnio, kurde, który był taki też smak dobry z wiśni? Yy, w sumie no, czy będzie lepszy od C cztery o smaku Ice Pop, ale tam był smak wiśniowej lemoniady głównie. No, zobaczymy! Zobaczymy również rankingi, porównamy wszystko. No zobaczymy, kurde. Powtarzam już to, zobaczymy naprawdę od dłuższego czasu. No bo zobaczymy, jak to będzie. Ty! No to już jest coś nowego. Mi to wydaje się, że to pachnie wiśniowymi, ale żelkami. Ty, no naprawdę. To pachnie jak wiśniowe żelki. I to naprawdę bez kitu, żadnego tymbarka, żadnego niczego, stricte zapach wiśniowych żelków. I to naprawdę takich, nie powiem, że wyższej jakości, ale kurde, no właśnie takie, no nawet tych nim dwa żujek, to jest po prostu cukierkowy zapach wiśniowy. Miałem też powiedzieć, że to daje trochę dżemem, ale to jest według mnie zapach właśnie takich y, żelek, bądź nawet takich właśnie nim dwa żujek. O! To jest właśnie zapach nim dwa żujki, smak wiśniowy. W sumie to jest mój ulubiony smak y, nim dwa żujek, nie żeby coś. Kolorystycznie oczywiście czerwony kolor. Mamy koncentrat barwiący z czarnej marchwi, nie ma żadnych sztucznych barwników, więc dlatego mamy to, co mamy. To akurat mi się podoba w gołej ligi, bo mamy, kurde, naturalne barwniki. Nie ma tutaj żadnych takich podejrzanych substancji, chyba że stabilizatory z tego co widzę. No i te słodziki, które ostatnio są po prostu, no, nagadywane, że są takie słabiutkie, że to, no, po co wy napieprzacie na to, skoro i chcecie żyć zdrowo? I wiem, że są lepsze opcje, na przykład właśnie stevia, czy nawet y, Kurde, ksylitol? O! Czy nawet ksylitol. Ale kurde, sukraloza i acesulfam są takimi dwoma głównymi słodzikami, które są po prostu wyznacznikami. Co, chcielibyście wrócić do aspartamu, najbardziej kontrowersyjnego słodzika? Nie wiem. Ale dietetycy to dietetycy. No i dlatego ich nie cierpię. Oprócz paru przykładów. O kurde. Ale bomba! Ja pierdykam, ty! Ty, naprawdę. Tiger, jeżeli chodzi o dobór aromatów, w ogóle sam dobór aromatu wiśniowego, o właśnie tutaj, on kurde miażdży te wszystkie brandy energetyczne polskie, naprawdę, no naprawdę. Mam prośbę do jakiegoś widza. Jeżeli bym w tytule tego filmiku nie dał słowa naprawdę, to proszę mi napisać w komentarzu, ty cię głupi, dlaczego nie dałeś naprawdę e, jako tytuł filmu. Wiesz, naprawdę dobry wiśniowy energetyk. E, przecież e, mówisz ciągle naprawdę, naprawdę, a naprawdę nie ma w tytule filmiku. I ja bardzo proszę, jeżeli bym nie dał naprawdę na tytuł filmiku, jako część filmu. <laughs> Bo dzisiejszy odcinek jest y, naprawdę przejęty przez słowo naprawdę. <laughs> I będziecie mieli tego dosyć. Ja wam to chyba gwarantuję. Ale to jest, kurde, to, co szuka się w wiśniowych smakach. To nie jest naturalny smak, to jest coś na wzór właśnie takiego cukierkowego napoju wiśniowego. I to też nie jest takie full cukierkowy smak, bo mamy tutaj również troszeczkę smaku takiego tymbarka, troszeczkę smaku takiego herbapolu wiśniowego, troszeczkę właśnie takiego jeszcze innego smaku wiśniowego. Nie czuć tu w ogóle jabłka, albo jest to tak dobrze wymieszane, że sok jabłkowy tutaj został zniwelowany w stu procentach. Niby może coś tam jeszcze troszeczkę z natury można wyczuć. I to jest tak niesamowicie zmiksowane, te wszystkie wiśniowe smaki wpierdzielone w jedno, że no... I mamy bombę smakową samą w sobie, że to naprawdę smakuje świetnie. Naprawdę świetnie. To jest chyba najlepszy Tiger Naked, jaki miałem do tej pory. Orange Mango został przebity. A jednak...
I wydaje mi się, że to jest, że to będzie chyba top trzy w wiśniowych smakach, bo ten smak wiśniowy jest naprawdę, kurde, intensywny. Ja już sam się śmieję z tego, że mówię znowu naprawdę, <laughs> kurde. Ale ten smak jest taki naprawdę mega intensywny, naprawdę wiśniowy. No nic, tylko kurde zarekomendować to. Nie powiem, czy by przebił Ultra Blacka, ale wydaje mi się, że ma takie aspiracje. Na razie w sumie chodźmy po rankingi, potem o tym obgadamy. O matko, słuchajcie, tutaj to jest dopiero kurde sytuacja. Mamy do dyspozycji C cztery Frozen Bombsicle, Monstera Ultra Black. Jeszcze tutaj nie zmieniałem tego rankingu i Monster Ultra Black nie poleciał na pierwszą pozycję. Mamy Alanidu Cherry Slash, G-Fuela Sour Cherry, B-Power Party, Tiger Light Flow, Ecie Pecie, Dzik, B-Power, Black i tak dalej. To mi się wydaje, że jednak jest numerem jeden. To mi się wydaje, że jest najlepszą wiśnią, jaka ostatnia wyszła. Nie myślałem, że coś naprawdę przebije Ultra Blacka, y, polską wersję, europejską, y, w tak krótkim czasie. Tiger po prostu zmiażdżył konkurencję. Y, Ja nad tym myślałem trochę, jak szukałem tych rankingów wiśniowych, ale nie znalazłem takich y, argumentów, że dlaczego Monster Ultra Black ma nadal trzymać równo pierwsze miejsce. Daj tego Tigera Cherry y, z serii Naked na pierwsze miejsce, bo naprawdę zasługuje. C cztery Frozen Bombsicle przebija, skoro Monstera Ultra Blacka również przebija. Całe te wszystkie rankingi wiśniowe są po prostu no zdominowane też przez te zagraniczne smaki wiśniowe, ale mamy w końcu polską perełkę, którą po prostu no z przyjemnością mogę zarekomendować jeszcze raz. Z przyjemnością będę kupował, wypijał, jeżeli tylko wyjdzie do innych sklepów. Bo naprawdę, tu jest połączenie tylu smaków wiśni. I cukierkowy, i żelkowy, i kurde naturalny, i napojowy, właśnie ten tymbarkowy, i właśnie taki herbapolowy. To wszystko jest tak kurde idealnie zmiksowane, że no nie widzę innego miejsca na rankingach wiśniowych jak pierwsze. I według mnie to by było na tyle. Mamy najlepszego Tigera chyba w tym roku, chociaż kurde, to jest naprawdę mocne, to są naprawdę mocne słowa, ale to naprawdę jest spoko. I widzimy się przy okazji drugiego Nakeda. Mam nadzieję, że ten golas będzie po prostu full napakowany smakiem jagody. I przebije naprawdę dużą część tych jagód, które miałem do tej pory. No, czyli będzie najlepszy.